Dzień dobry! Witamy w kolejnym dniu, w weekendzie w sumie, co mm, odbywają się chrzciny Gabi.
Jutro się odbywają chrzciny Gabi.
Jutro się odbywa. That's right, jutro są chrzciny Gabi. Ja, o oh, co się tu dzieje? No, jest weekend, właśnie chrzcimy Gabi. Johna rodzice byli. Teraz będą w Warszawie na kilka dni, bo chcą sobie pochodzić po Starówce, też trochę odpocząć, zanim wrócą do, na Florydę i e, też dziadek Wojtek wróci do pracy. Ula i Roman dziś, e, dzisiaj mieli przyjść, Roman się nie najlepiej czuje, to chciał się jeszcze trochę pokurować, zanim zakurować, wiecie, nie wiem, być bardziej zdrowy do jutra. E, I e, jest taka ciocia Ula, też Ula, przychodzi do nas, przyleciała z Kanady. No i ją zaprosiliśmy do nas. Tutaj szaleństwo w domu, dzieciaki sobie bawią się, a ja szykuję obiad. Ja tutaj już przygotowałam apple crumble. Tutaj będzie oscypek, który dostaliśmy od Bettina i Wojtka, na grillu robimy. Sałatka, ziemniaczki są tutaj i będą krewetki. Chyba też zrobimy kiełbaski dla dziewczynek.
Nie.
Mam tutaj jakieś resztki pomidora. To dam do sałatki. Może byście chciały ten yy, przygotować stół do obiadu.
Pizza. Tak.
Tak? Chcecie przygotować stół?
Tak, ale musi być czyściuteńko, bo ja jestem bardzo dobra w tym.
No, musi być czyściuteńko, dobra.
Na stole.
Dobrze. To zdejmiesz wszystko i wytrzesz?
Tak.
Dobra, super. Dzięki.
A chcesz mi pomóc? Ale
I możecie też wybrać, jakie serwetki chcecie, dobra?
You said let's jump on the bus and take a ride downtown. Well, I don't know about that. But can you help me first to get these boxes down? Well, I don't know about that. We have the whole day now just to ourselves, so we can clean the house or clear out some shelves. You said whichever you feel like doing first. I said, well, I don't know about that. 'Cause it's my lazy day, just wanna lazy away.
Dzień dobry. Wczoraj mieliśmy obiad, kolację, tak dobrze nam się rozmawiało, że Nie nagrywałam. Potem mieliśmy po prostu chill dzień rodzinny w domu. Dzisiaj rano wstaliśmy o szóstej, a ja teraz się wykąpałam, jest pół do dziewiątej. Wciąż szykuję śniadanie dla dzieciaków, bo dopiero teraz chciały coś zjeść.
Do ojca i
Jestem, pożyczałam Johna szlafrok. Jest fajny, dlaczego go nie nosisz?
Magie.
John?
Huh?
Szlafrok.
Very nice. Is that mine or yours?
This one's yours.
Okay. It's very nice.
You don't wear it. That's what I asked.
No, well, nosiłem tydzień temu.
Dlaczego nie nosisz? Tak?
Yeah.
Nie pamiętam. Mam e, płatki na oczach i robię sobie kawę. Hello? Oh, okay. Okay. Kończymy kawę. Płatki już zdjęte. John się kąpie. Gabi śpi. A chcesz pokazać, jak układasz, tak? Matylda dostała od cioci taki puzzle. Teraz je układa.
A ja mama tato, a kupiłyśmy tato listę i, i ja bawię się i, i, i Dina, moja siostra może się bawić nim.
I od dziadka Wojtka. That's right. No, dziadek Wojtek też e, kupił. Gdzie poszły, poszli do Smyka i każda dziewczynka dostała prezent. Tylusia wybrała taką lalkę. Jak się ten lal...
Kukilus.
Kukil... Kukilus?
Tak.
Um, Emma wybrała kasę, mimo to, że mamy kasę drewnianą w domu, ale ona chciała tą plastikową.
A Wiktoria to mówi
But here we are. Dobra. Um, jest dziewiąta dwadzieścia. Mamy taki slow morning, co jest dobre na taki dzień, że wiem, że będziemy dużo robić. Ale bym chciała wyjść z domu tak dziesiąta trzydzieści, dziesiąta czterdzieści pięć. Tu mamy tak z godzinę, żeby się przygotować, ubrać dzieci, sami się przygotować, wiecie. Dużo do zrobienia, przygotować Gabi, spakować wszystko. Mm, mieć koperty e, z pieniędzmi dla, wiecie, dla księdza, dla foto, pani fotograf i tak dalej, i tak dalej. So, musimy to wszystko jeszcze przygotować, a jak kończę kawę. Mm. Pyszne. Idziemy do roboty.
A takie małe.
Są płatki.
No.
Jakie?
Takie malutkie.
Mami, Które ty otworzyłaś?
A open it. No. A open it.
Twoje? Tak.
Mamusia, a open it.
To się rozciąga. Good job.
To się rozciągnie.
Good job.
To się rozciągnie.
Dobra, a co macie tutaj? Jakie sukienusie?
Okej.
Te nowe.
Super będzie dzień.
For the rest of the day, you can try to seduce me, make me wanna play. I don't know about that. Mm-hmm. I don't know about that. Let's call some friends over for a game of poker or so. Well, I don't know about that. Or should I turn on the T V or the radio?
I tak spałyśmy piętnaście minut, co?
Well, I don't know about that.
Proszę pani.
There's a whole list full of all the things we can do, but I wanna do none.
Co? Ktoś ma katar, może zrobimy inhalację, co?
Wish that you did too. So you can just keep trying and I'll just keep saying, I don't know about that.
No, zróbmy inhalację pani z katarem.
'Cause it's my lazy day, just wanna lazy away.
Mamy, stwierdziliśmy, że będziemy, nałożymy te ręczniki na sobie, <laughs> żeby się nie ubrudzić przed kościołem.
I tata będzie jadł. Bo tata będzie mi jadł.
Tak, i potem to zdejmiemy, tak? Przed kościołem, tak?
Tak.
<laughs> So we're gonna brush it first.
Yep.
Free flowing, sailing with the wind, not knowing how this story ends.
Nakładamy makijaż na chrzciny.
Kind and brave, I know you'll find a way. Live your truth, and good will come to you. Home, sweet home, home, sweet home.
Done. Teraz czas na ubieranie się. A co? Jestem już Justyna.
Grounded.
Ostatnie dodatki to biżuteria. Pomyślałam, że to będzie fajnie Wyglądać. Takie srebrne dodatki. Mam jeszcze brązoletkę taką. Fajne, to jest artystka w Polsce zrobiła to. Kupiłam to la, czy dostałam od rodziców lata temu. I like, rzadko noszę, bo to jest takie bardzo fancy, ale uwielbiam. Super cute. Love that. Dobra, ja już jestem gotowa. Uh, yes, you can have a few. But do you wanna help me with Gabby? Get Gabby dressed? Teraz jest czas na Gabunię. Z tym katarem to nie wiem, jak to będzie. Tu, czekaj, Zizi. O, co się dzieje?
There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth.
Nusia. O,
I can take what I need to get by. It doesn't make it easy.
znalazłaś nożyczki do mycia?
The other piece of my heart moves slow, somewhere in the great unknown.
Oh, I like that that you
When I return from the afterglow, will you carry me like I am whole again?
I, I couldn't find the white ones. I thought the pink ones were
Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone.
You wanna walk? Oh.
The feeling is all gone. The feeling is all gone.
ready.
If I could take you back to my youth and show you what I wish I knew.
Good job. Okay, and then we'll do one picture, okay?
My will is strong with a place to lean.
We can have her, you can, you decide if you want your sunglasses on, you can put them on.
In the moment I hung disbelief.
If you want to take them off.
The other ring on my wrist is gold, pairing with the light it holds. When I return from my skin and bone, I'm remembering the world.
About two people? Oh.
Nie.
Everyone.
Jesteśmy w samochodzie. Jest maraton warszawski. Zupełnie zapomniałam. A jedenaście lat temu biegłam w maratonie warszawskim. To jest mój like weird flex, że co roku o tym mówię, bo to był ogromny wysiłek.
It's a good flex.
Ej, jakby wiemy, że, wszystko, że maraton to ciężki i tak dalej, ale to był ogromny, ogromny wysiłek i to był dla mnie taki bucket list moment i skończyłam. Anyways, i co roku o tym mówię, ale zapomniałam, że to jest ten weekend i teraz jedziemy przez Wilanów, co normalnie tak nie jedziemy. A zadzwoniłam do wszystkich. Ojciec chrzestny jest y, troszeczkę poddenerwowanym, bo <laughs> muszę dojechać. Chciał przyjechać taksówką, a teraz żadna taksówka go nie odbierze. Co jest pod ogromnym stresem. A, no i także tak. Także tak, będzie dobrze. Ja się też stresuję, a John mówi, żeby się nie stresować. Patrzę się, jak te minuty się robią z żółtego na czerwone i najwyżej po prostu John nas podrzuci i my pójdziemy <laughs> piechotą. I don't know. Like, i mówię, że piechotą, bo John nie wie, gdzie są, gdzie jest świeca, gdzie jest ten, so <sighs> that's right. Zawsze jak przyjeżdżamy tutaj kościoła, to pytam się, kto tutaj się urodził?
Szpitala.
W szpitalu. Mam kościół na on the brain. On the brain. Dużo ludzi jedzie i jest czerwone and I'm freaking out. Nałożyłam szminkę. It feels weird, że mieć szminkę na sobie, but anyways. Też się stresujecie, jak się spóźniacie, bo ja mega. Like, mimo to, że msza jest za czterdzieści minut. So mamy, like, ale chciałam być o jedenastej trzydzieści, so.
Emma, quiet.
Gabriela Mia. What do you ask of God's church for Gabriela?
I can see you far and wide
Baptism. You have asked to have your child baptized. In doing so, you are accepting the responsibility of training her in the practice of the faith.
across the ocean, above the clouds.
It will be your duty to bring her up to keep God's commandments as Christ taught us by loving God and our neighbor.
In your presence, I am free.
Do you clearly understand what you are undertaking?
I hear your whisper through the wind.
I do. And I ask, godparents, are you ready to help the parents of this child in their duty as Christian parents?
Here right now, there's no place that I would rather be. So let this moment last.
Gabriela Mia, the Christian community welcomes you with great joy. In its name, I claim you for Christ our Savior by the sign of his cross.
I've searched myself, I've tried to figure out who I am, and you were There to lift me up, 'cause no one else can make me love like you.
I now trace the sign of the cross over your forehead, and I invite your parents, godparents,
You give me strength, Lord, I finally know where I belong.
Rescue man from the kingdom of darkness and bring him into the splendor of your kingdom of light. We pray for this child. Set her free from original sin, make her a temple of your glory, and send your Holy Spirit to dwell with her. We ask this through Christ our the strength and the power of Christ our Savior, who lives and reigns forever and ever.
I can feel you in the sunlight and through the cold night.
My dear brothers and sisters, we now ask God to give this child new life in abundance through the water and, and unseal for her the fountain of baptism.
When I close my eyes,
By the power of your Spirit, you gave to the water of this font the grace of your Son.
I am walking, oh Lord,
You created man in your own likeness, cleanse and all his works and all his earthly promises.
beneath the starlight, a love so pure.
Is it your will that Gabriela Mia Yes.
Right now,
should be baptized in the face of the church which we have all professed with you?
there's no place that I would rather be.
It is.
So let this moment last.
Gabriela Mia, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
I've searched myself, I've tried to figure out who I am, and you were always there to lift me up.
Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end.
'Cause no one else can make me love like you.
Gabriela Mia, you have become a new creation and have clothed yourself in Christ.
You give me strength, Lord, I finally know where I belong.
See in this white garment the parents and godparents, this light is entrusted to you to be kept burning brightly. This child of yours has been enlightened by Christ. She is to walk always as a child of the light. And
Słuchajcie, może tutaj <laughs> zakończę tego vloga. Powiem Wam szczerze, że dzień był cudowny. Tak miło spędziliśmy czas. Po kościele poszliśmy na super obiad tuż obok kościoła. Przepyszne było jedzenie. <laughs> Wszystkim chyba smakowało, mam nadzieję. I spędziliśmy tam bardzo długo solenizantka. I don't know, Gabi nam zasnęła w, też w ciągu. Wszyscy dziadkowie ją mogli podtrzymać i po prostu jak miło było, żeby spędzić tą uroczystość razem, wspólnie, rodzinnie. Już kilka zdjęć dostaliśmy z powrotem, to tutaj się dzieli, dzielę tymi zdjęciami. Dziękuję, że też Wy spędziliście trochę tego czasu z nami przy takiej cudownej uroczystości. Bardzo polecam Wam, jak rozmawiacie po angielsku, Przyjść do tego <clears throat> kościoła, to jest anglojęzyczna msza, jest co niedzielę o dwunastej. A i mimo to, że to jest daleko od nas i nie zawsze tam trafiamy, to naprawdę polecam, bo i ksiądz jest super, atmosfera jest fantastyczna i to jest coś, co no zawsze tak miło spędzamy czas. Chciałam z wami się podzielić, że ksiądz nam przypomniał, bo to jest ten sam ksiądz, który nam udzielał ślub, nam przypomniał, że przecież on e, nam powiedział w trakcie ślubu, że będziemy mieć trójkę dzieci i jednak to się sprawiło. So, tak się wszyscy trochę pośmialiśmy. Dobra, kochani, mam nadzieję, że ten vlog wam się podobał. Jak tak, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam was do zasubskrybowania poniżej. I jak zawsze Matylda i ja i Gabi, i Emma i cała rodzina życzymy wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa!
There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. It doesn't make it easy.